Dzień dobry wszystkim. Witamy bardzo serdecznie z kółka muzycznego z Rumi, z okolic nadmorskich, bo tutaj właśnie mieszkamy i ćwiczymy grę i śpiew w naszym zespole. Nazywamy się Ósemeczki, bo jesteśmy ze szkoły podstawowej numer 8 i dzisiaj każdy z naszych członków naszego zespołu chciałby wam powiedzieć, dlaczego lubi muzykę i dlaczego startuje w gitarowym rekordzie świata. Zuzia, co cię skłoniło do przystąpienia do rekordu świata w graniu i śpiewaniu Hey Joe?
Po prostu same granie na gitarze. Dlatego, że zaczęłam grać na gitarze tak, że przyszłam pewnego razu na zajęcia i moja koleżanka miała gitarę i żeby po prostu nie siedzieć i nie patrzeć, to też się zaczęłam uczyć i tak zaczęłam się uczyć na gitarze. Zaczęłam na niej grać i teraz występuję na rekordzie Guinnessa.
No super, bardzo fajnie ci idzie zresztą, także zaraz tutaj będziemy słuchali, co pozostali jeszcze. Wincenty, powiedz mi, co cię skłoniło w ogóle do grania na gitarze?
Mnie skłoniło to, że po prostu, że no, to fajny jest instrument i jakoś też tata mnie trochę skłonił do tego.
No bo tata gra też, ja wiem, że tata gra, a Paweł z kolei, bo ty grasz od chyba niedawna, to jest, nie wiem, z 8 miesięcy, tak jak ja sobie policzyłem, masz super gitarę elektryczną, tutaj chyba każdy zazdrości, bo ja też. Powiedz mi, co cię skłoniło do grania na gitarze?
Ja tak normalnie to jestem no, jakby w cudzysłowie przyzwyczajony do muzyki, bo wcześniej no, grałem w szkole muzycznej na skrzypcach, w sumie dalej gram i usłyszałem o tym kółku muzycznym, to tata mi dał gitarę, bo miałem tam wcześniej, a nie wiedziałem kompletnie, jak się uczyć. To ja tutaj zacząłem chodzić i tata mi powiedział, że mogę wziąć gitarę elektryczną i dołączyłem tutaj do rekordu.
No to Paweł ma szczęście. Kiedyś mama Pawła mówiła, że on jest szczęściarz i ma też szczęście do instrumentu, bo dobry instrument to też jest ważna sprawa. A Ala gra krótko z nami, nie wiem, kilka tygodni dosłownie. Ala, jak ci idzie na gitarze?
Na początku się zaczynało ciężko, ale potem tak trochę umiałam już, ale skłoniło mnie najbardziej to, że no prawie cała nasza klasa tutaj jest, no ćwiartka tak naprawdę i było mi smutno, że oni grają, a ja nie. I to jeszcze najlepsze moje koleżanki.
No, czyli towarzystwo cię skłoniło dobrze. Kogo my tu jeszcze? Nela, to jesteś z tej samej klasy co Alicja, prawda? Tylko chodź bliżej, żeby cię było słychać. Co cię skłoniło do grania na gitarze, powiedz?
Jak byłam, no, jak mieliśmy angielski, to zobaczyłam, jak Zuzia i Ala
Zuzia i Jolka zaczynają grać, więc chciałam zobaczyć i mama potem mi zamówiła gitarę, więc zaczęłam próbować i tak.
I teraz nie masz wyboru, masz gitarę, teraz musisz grać. Nie ma wyboru, tak? Oczywiście śmiejemy się, ale tu mamy też Julię. Julia też z nami jest od niedawna, bo w ogóle nasze kółko muzyczne to istnieje około 1,5 roku dopiero, także my zaczynamy wszyscy tutaj tą przygodę z gitarą. No ale Julia jest z nami od chyba 3 tygodni i całkiem fajnie gra i będzie oczywiście grała na finale 19 czerwca z nami. Julia, co cię skłoniło, żeby z nami grać?
No uznałam, że to będzie taka wesoła przygoda, żeby tutaj przyjść i tak pograć.
Super, super. I kto jeszcze? Jeszcze Julia.
Od lat interesowałam się po prostu gitarami, jak to się gra. Jeździłam, byłam raz na takim obozie, gdzie widziałam, że inni też grają, starsi nawet ode mnie. Byłam ciekawa, jak to się na tej gitarze gra, to postanowiłam mamę poprosić, żeby kupiła mi gitarę.
Okej, także ciekawość, tak, ciekawość, towarzystwo, tu są różne takie przyczyny grania. Teraz Paweł nam zagra, co? Kawałek Hey Joe.
Będę mógł jeszcze coś powiedzieć?
Może coś powiedzieć oczywiście i potem nam zagraj.
Bo tutaj piątka, Jula, Zuzia, Nela, Ala i ja. Ty! To jesteśmy z tej samej klasy.
No, czy towarzystwo, tak, Paweł, gramy Hey Joe, jeden z riffów, tak. Paweł, jak ci to idzie? Zobaczymy, proszę. No, bardzo fajnie, także my tu wszyscy zazdrościmy i ćwiczymy też czasami na Pawła gitarze i oczywiście pozdrawiamy wszystkich rekordzistów. My będziemy oczywiście z wami też 19 czerwca i wszystkich pozdrawiamy. Do zobaczenia 19 czerwca.